Witajcie z tej strony Laska Gaming! A oto kolejny epizod Na Kłopoty Pantera. Bardzo wielkie dzięki za tak duży feedback i tak pozytywny feedback. Bardzo wam się spodobało, e, spodobał fakt, że będę grał w Na Kłopoty Pantera, co mnie bardzo cieszy, ponieważ uwielbiam, jak już powiedziałem, uwielbiam tą grę. E, I chciałbym w nią grać, chciałbym wam ją pokazać. Tak więc dzięki za to, że daliście mi znać, że chcecie. Dzięki za to, że chcecie. Tak więc czym prędzej e, zmierzamy ku e, progresie w Na Kłopoty Pantera. A w tym odcinku chcieliśmy po prostu popytać się dzieci. What the fuck?
Cześć, jestem Chion i pochodzę z Egiptu.
Cześć.
Moje imię oznacza córka Nilu. Lubię szybkość. Mój tata jest ambasadorem. Umiem pisać hieroglifami.
Naprawdę? A ja jestem Pantera. Różowa pantera.
Co znaczy twoje imię?
Coś między czerwonym a fioletowym.
Ha, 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 ha. Bardzo kurde y, pouczające i zabawne.
Mam na imię Kumoken. Jestem rodowitym Australijczykiem i chociaż mam dopiero dziesięć lat, jestem już doktorem medycyny ziołowej.
O kur...
Dża. Wiem wszystko o przyrodzie. Moim totemem jest krokodyl.
Świetnie. O, to jest... <laughs> Pamiętam tego.
Niech zgadnę. Zimna woda. Hej, jak masz na imię?
To Jung Li, bardzo zdolny uczeń z Pekinu. Oczywiście nie mniej ani bardziej uzdolniony od innych uzdolnionych uczniów.
Ale angielskiego to nie zna.
Przepraszam.
To trzeba angielski znać, a nie jest bardzo uzdolniony i może powiedzieć tylko brrr.
Nie wziąłem kąpielówek.
I będziemy w sumie, odwiedzimy każdy z tych krajów później, z tego co pamiętam.
Mam na imię Indrani i jestem niezależną kobietą z Indii. Kobiety powinny mieć takie same prawa jak mężczyźni. Będę walczyć o to, żeby moje córki nie były dyskryminowane. Jestem Hinduską i uwielbiam hinduską mitologię. Moje imię, Indrani, oznacza bogini nieba.
I tu się nie zgadzam z tobą, dziecko. Kobiety nie powinny mieć takie same prawa jak mężczyźni i na odwrót. Ale to nie jest... Nie jest, jesteśmy tutaj, żeby grać, ale nie żeby e,
Wiesz, gdzie jest Butan? To mój kraj.
jakieś tam polityczne rzeczy, czy...
Jestem buddystą i spędzam czas jak mnich w klasztorze.
Tutaj gramy.
Koresponduję z kolegami z całego świata, a teraz będę miał ich jeszcze więcej.
Wow, jesteś kurde za, za, za fajny. Trafiłaś w tarczę, yo. Dobra. A tego gnojka małego.
Poznałeś już wszystkie dzieciaki? Małego Nigela też? Jest trochę skryty, więc musisz znaleźć jakiś sposób, żeby go <laughs> ośmielić.
Okej, okay. Sposób, żeby go ośmielić, już chyba wiemy jak.
Nie wziąłem kąpielówek.
Ja też nie. Ale mamy tutaj wędkę i sobie połowimy z nim rybki. Jeszcze jakieś...
Cześć. Jak ci na imię?
Mam na imię Nigel i mieszkam w Anglii. Jestem pacyfistą. P A C Y F I S T O. Jestem bardzo grzeczny i traktuję wszystkich z sympatią oraz Sz A C U N K I E M.
Już mnie wkurzasz.
Pierwszy raz jestem na koloniach, więc trochę się P O I E.
Lubisz łowić ryby?
A czy to je zabija?
Niekoniecznie. Będziemy je wrzucać z powrotem do wody.
Ale to boli, kiedy połykają haczyk.
Jeśli boli, to troszeczkę. To tylko maciupkie, leciutkie, tyciutkie ukłucie.
<laughs>
Boli, zgłupiałeś, co ja ci zrobiłam? Maciupkie, tyciutkie.
Przepraszam.
Chciałbyś, żeby tobie dziurawili podniebienie, różowy pajacu?
Już nigdy nie pójdę na ryby.
Masz szansę się poprawić, brutalu. Oddaj mi kij śmierci, a ja dopilnuję, żeby już żadnej isy, ty, oci, e nie wyrządził krzywdy.
Kij śmierci?
Wędkę.
Nie przesadzasz czasem?
No dobra, jakaś tam nić komunikacji się zawiązała, ale chyba nie o to nam chodziło. Dobra, tu przyszły jakieś jeszcze...
Ciekawe, ale w moim kraju wygląda to zupełnie inaczej.
Chciałbym kiedyś odwiedzić twój kraj.
Zapraszam, oczywiście zatrzymasz się u mnie.
Gej? Nie no. <laughs> Spoko. To są tylko dzieci, Arturze. Nie oceniaj ich swoją popieprzoną wagą. Jaki sprytny! Ciekawe, jakby tam dorysować. Ciekawe, co by się stało.
Ale ten dzionek zleciał. O, czas do łóżek. Moi genialni koloniści. Spać, spać. Nie zapominajcie o jutrzejszym porannym odczycie na temat kultury różnych krajów.
Świetnie.
Dobrej nocy.
Dobranoc, Kumoken.
Do jutra, Nigel.
Śpij dobrze, Anando.
Przestań chichotać, Yang Li.
Chińczyk. On jest na haju.
Kolorowych snów, Pantero, różowa pantero.
Dobranoc, mein Kinder.
Ciekawe, gdzie on będzie spał.
Dobranoc wszystkim. Dobranoc.
Jak menel na ziemi. Toż to źli ludzie. No jak menel, wiedziałem, że jak menel na ziemi.
Co się stanęło? Co B C B zrobiło? Nie wiem, ale też nie wiem, ile nagrywam, więc może być albo dłużej, albo krócej, bo nie mam zegarka. Bo jestem... To ręka robota!
Wczoraj tego tu nie było.
O nie. Dobra, musimy o tym powiedzieć temu yy, zarządcy.
Różowy! Szybko, chodź tu!
Aha, tu jest.
Coś się stało z Nigelem.
Czyli nie musimy nic mówić zarządcy, po prostu wydarzenia same nas wzywają. Jaka bieda w tym pokoju. Co mu się stało? Aha, muszę najpierw z nim pogadać. Z jej fonkówkę.
Jest bardzo zdenerwowany.
Wnerwiony, wkurzony, zdenerwowany.
Co się stało?
Nigel, co się stało?
Cisza! Nie cierpię kolonii, nie cierpię domków, nie cierpię jezior. Nienawidzę was. Nienawidzę obozu Chiliwała. Co za dziura.
Zupełnie cię nie poznaję.
Zamknij się. Chcę do domu, do Anglii. Anglia rządzi. Rozumiesz? Chelsea, Chelsea, Chelsea. Nie wytrzymam tu. Śmierdząca wiocha. Wiocha, słyszycie? W I O H A.
<laughs>
Bardzo dobrze. Następne słowo dla pana. Hiperbola.
Hiperbola. H I P E R bola. Hiperbola. Zostawcie mnie. Nienawidzę wszystkiego i wszystkich.
O.
Co mu się mogło stać?
W literowaniu trochę się opuści.
Ale
Ja chcę do domu, do domu, chcę do...
Domu.
Właśnie.
Co mi ci się stało?
Ja chcę do domu, do domu, chcę do...
Domu.
Właśnie. Nie cierpię kolonii. Chcę do domu. Zadzwoń do moich starych.
<gasps> Jak język.
musimy coś zrobić, inaczej biurokraci nas załatwią. On chce do domu.
Skoro Mahomet nie chce przyjść do góry,
Zostawmy Mahometa. Najpierw zajmijmy się Nigelem.
pojadę do Anglii i przywiozę mu z domu jego ulubione zabawki. Będzie zadowolony jak ten małż w akwarium.
Nienawidzę akwarium, chcę do domu. Wstąp do mnie przed wyjazdem. Mam coś dla ciebie.
Co masz dla mnie fonkówkę? To coś ma e, wspólnego z tą ręką robota, którą znaleźliśmy.
Różowy? Skonstruowałem dla ciebie wspaniały przyrząd podróżny.
Przyrząd podróżny?
Niezwykły przyrząd. Twój osobisty cap. Cap jest mały i różowy.
Koza?
Cap, czyli cyfrowy asystent Pantery.
Cap? Aha.
Że jak?
Będziemy się kontaktować za jego pomocą.
Jakie nowoczesne technologie.
Oprócz tego będzie cię informować o miejscach, które odwiedzisz.
Czyli smartfon.
To prawdziwa skarbnica wiedzy. Ile byś zapłacił za takie cudo?
Nigdy nie miałem cyfrowego asystenta. Po ile ta frajda?
Dwie stówy? Trzy? Dziś jest za darmo.
Oh yeah.
Darmo, czaisz?
Tyle wygrać.
Od capa dowiesz się tego, czego inaczej nigdy byś się nie dowiedział. Cap powie ci wszystko o każdym kraju, który odwiedzisz.
Wikipedia, bądgłówkę.
Obsługuje się go za pomocą panelu sterowania na dole. Posługiwanie się capem jest bardzo proste. Aby wybrać kraj, o którym chciałbyś się czegoś dowiedzieć, wystarczy nacisnąć strzałkę.
No tak nie będziemy z tego korzystać za bardzo.
Potem strzałkami wybierasz temat, który cię interesuje. Kiedy wciśniesz przycisk wybierz, nie zdążysz nawet pomyśleć, o, wcisnąłem. A przed twoimi oczami pojawi się kolorowa strona.
<laughs> Jak mnie ta gra rozpierdala.
Klikając na jednej z ikonek, wywołujesz strony informacyjne. Z tych stron możesz się bardzo wiele nauczyć i dowiedzieć się ciekawostek, o których nie miałeś nawet pojęcia. Klikając prawym klawiszem myszy na dowolnym obiekcie, usłyszysz o nim krótką informację. Kiedy zobaczysz migającą ikonę capa w lewym dolnym rogu ekranu i klikniesz na niej, przeniesiesz się bezpośrednio na strony informacyjne i uzyskasz dokładną informację o danym obiekcie.
No skończ waść.
Mam nadzieję, że to wszystko pomieści ci się w głowie. Mówię ci, to największy wynalazek od czasów krojonego chleba. Bez kitu.
<laughs> Jak mnie ta gra rozwala. To jest gra dla dzieci, ja się przy niej śmieję. Lepiej się przy niej bawię śmiejąc niż przy jakichś tam komediach.
Chyba nie wybierzesz się do Anglii na piechotę, co?
No nie. No co jej się stało? Foch? Lol?
Nie podoba mi się tu. Nie lubię dzieciarów z innych krajów.
Indrani, czy mogę jakoś poprawić ci humor?
Podejdź bliżej. Już mi lepiej, cymbał.
Głupia. Głupia szmata.
Zmieniła się.
Coś te dzieci. Ja nie wiem, co z tymi dziećmi. Ta dzisiejsza młodzież. Dobra. Musimy lecieć do Anglii, więc chyba tym samolotem. Tak mi się tylko wydaje. No, panie Pantero. Dolecimy tam i przerwiemy sobie. Lelelelelo. O.
Proszę usiąść i zapiąć pasy. Samolot zaraz wystartuje.
Pamiętam, że tutaj można było wyskoczyć.
Kołujemy na pas startowy. Wystartujemy, kiedy wszyscy pasażerowie zapną pasy.
Okej. Zapiąłem pas. Lecimy!
Witam, Różowa Pantero. Dziękuję, że wybrałeś linię R Główkę. Będziemy lecieć na wysokości trzynastu tysięcy metrów. Gdy zakończymy wznoszenie, będziesz mógł rozpiąć pasy i pokręcić się po kabinie.
Kiedy zakończymy wznoszenie? O, teraz, dobra. Możemy poglądać telewizję i pamiętam, że tam były wojownicze, zakonnicze ninja. O nie.
Coś do jedzenia? Coś do picia?
Pewnie.
<laughs> Jak za darmo to bierę. Okej, jeszcze telewizor. Co, już lądujemy?
Za parę minut wylądujemy w Londynie. Dzień jest pochmurny i mglisty. Dziękujemy za wybranie Air Główkę.
Ja chciałem telewizor poglądać, ale w każdym praktycznie statku powietrznym będzie tak samo, więc... Dobra, jesteśmy w Anglii, więc to jest czas, żeby zakończyć. Yy, subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym, jeżeli podobał ci się ten film z serii Różowa Pantera. Yy, zobaczcie inne odcinki, cały jeden, <laughs> albo yy, inne produkcje, które stworzyłem, a ja się z wami żegnam. Na razie.